Czwarty chapter Poppy Playtime. Z każdym dniem zbliżamy się do jego wydania. Jednak ja dzięki mocy hakowania pokażę wam jego część już teraz. Udało mi się odnaleźć tajną mapę ukrytą w plikach gry, a także odnaleźć totalnie inne zakończenie Poppy Playtime. Tym razem na sam koniec wcale nie będzie gonił nas CatNap. A kto? Oglądajcie do końca, by się dowiedzieć. Zostawcie także suba i łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. To jest naprawdę bardzo ważne. Napisz w komentarzu, jakiego koloru jest CatNap, tak wiem, <laughs> bardzo trudne pytanie, aby zgarnąć 30 zł PSC. Odpowiem na komentarz zwycięzcy, a my jedziemy z tym chapterem czwartym. Tak jak widzicie, mamy nową misję. Żeby uruchomić nową ukrytą mapę z chaptera czwartego Poppy Playtime, musimy wykonać jedno bardzo ważne zadanie, czyli znaleźć tylko albo aż trzy przełączniki, takie wajchy, które mogą być dosłownie wszędzie. Są one na pewno w szkole Miss Delight i mam nadzieję, że jedyne co tutaj znajdziemy, to będą właśnie te przełączniki, a nie ona, bo jest to chyba najstraszniejsza postać z całej gry. A co do przełączników, no to mogą być one dosłownie wszędzie, dlatego musimy przeszukać każdy kąt. Ja jestem już tutaj na kucaka, bo widzicie, jak trochę przykucnę, to wszystko lepiej widzę, a ten przełącznik może być nawet chyba przy suficie. Musimy to wszystko dogłębnie. Oho, ho, dobra, na zachętę. Widzę, jest tutaj pierwszy przełącznik, czyli po prostu obrazuje nam to, jak on wygląda, więc spoko.
This is Miss Delight speaking.
Miss Delight, nie obchodzi nas, co ty mówisz.
Please excuse the interruption.
My tutaj jesteśmy w innej misji.
Students, remain in your
My musimy uruchomić ukrytą mapę i znaleźć nowe zakończenie Poppy Playtime Chapter 3. Dlatego dobra, pierwszy przełącznik, jak widzicie, mamy już zaliczony. Mamy już z głowy, tylko właśnie, zobaczcie, ile tutaj jest tych pomieszczeń. To jest naprawdę sprytne. No bo <laughs> tych pomieszczeń tu jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo akurat w tej szkole. O, czyżby to... O, jest! Jest jakiś zbugowany drugi przełącznik. Czyżby to byłoby takie proste? Czyli tylko jeden? Dziwne, chyba że ten nie będzie działał, bo jakiś taki był przekręcony troszeczkę. Jeżeli nam się coś załaduje, to znaczy, że zrobiliśmy dobrze. A jeżeli nie, no to będziemy szukać kolejnego. Tutaj pod biureczkiem nie, pod biureczkiem nie ma. Jest tylko twoja mama. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Otworzymy te pomieszczenia naprzeciwko. Idziemy i szukamy pod każdym stolikiem, każdy zakamarek. Jedyne co tutaj jest, to ogromny syf. W tym pomieszczeniu jest bardzo duży syf. Czego się spodziewać, Miss Delight chyba nie jest zbytnią czyścioszką w tym temacie, jeżeli o to chodzi, także no nie podoba mi się to, nie podoba mi się to, bo nauczycielki zazwyczaj lubią porządek, przynajmniej ja zawsze z takim miałem styczność, może ja po prostu mam złe wspomnienia, ale dobra, mniejsza o wspomnienia, działajmy w oparciu o teraźniejszość, szukajmy tych przycisków wszystkich. O! Jest! Czyżby to był ten przełącznik ostatni? Dobra, nic się nie stało, czyli tamten chyba był zbugowany i go nie zaliczyło. Dobra, tamtego nie zaliczyło, więc musimy znaleźć jeszcze trzeci przełączniczek. Gdzie on tylko jest? Przełączniczku, chodź tutaj, mój mały słodziaczku. Jesteś nam potrzebny, bo chcemy odkryć nowe zakończenie Poppy Playtime Chapter 3, a także nową mapę, ukrytą mapę z chaptera 4.
którą twórcy przed nami ukryli. No wy widzowie musicie to zobaczyć i już teraz zostawić na start łapeczkę w górę, bo tutaj dzieją się ważne rzeczy. Zobaczcie, ja przybijam łapkę w sufit, a wy zostawiacie łapkę w górę w tym momencie. O, jest! Jest ostatni przełącznik i uwaga! Klikam go, klikam go, klikam widzowie. Raz, dwa, trzy, bum! O, dobra, dobra, coś się ładuje, jest git, zrobiliśmy to dobrze. I co to jest, widzowie? Czy wy widzieliście coś takiego w chapterze trzecim? Wylądowaliśmy w ukrytym pomieszczeniu, ukrytej mapie z chaptera być może czwartego Poppy Playtime. Bądź co, bądź co, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Co jest fontanna Poppy? No tego to nawet ja bym nie wymyślił. Możemy się w tej fontannie wykąpać? Halo, czy ja mogę tu wskoczyć? No nie, no już na zawsze będę brudny. Czy ja kiedyś się umyję po tym pobycie z fabryki Playtime? Chyba nie. Tylko mnie ciekawi też ten napis. Stella Greyber Statue. Czyli tutaj miałby być posąg Stelli Greyber? Ale to wygląda naprawdę na niedokończoną mapę. Taką, która mogłaby być w tym chapterze czwartym. Nie mogę się doczekać, kiedy zejdziemy tam na dół, tylko najpierw sprawdźmy, co to w ogóle jest. O co? Tu da się coś złapać? Może coś za tymi drzwiami? Się coś otwiera? Nie, nic tu nie ma. No i tutaj powinna być statua Eliota Ludwiga. Home sweet home.
Home Street, home.
No ta lokacja akurat już była w chapterze trzecim, tylko że wyglądała totalnie inaczej. Poppy w ogóle jest siwa. Ja nie wiem, dlaczego ona jest siwa. Czy to już ze starości, czy o co jej chodzi, tylko oczy ma takie czerwone. Za dużo przy komputerze siedziałaś, młoda damo, i ci masz czerwone oczy teraz. Nie no, oczywiście żartuję. Także co, widzowie, schodzimy chyba niżej, żeby zobaczyć, co się przed nami tu kryje. To miejsce wygląda znajomo, a wiecie, co one mi przypomina? To jest zejście schodami w chapterze pierwszym, kiedy szliśmy właśnie do Poppy. To jedna z ostatnich scen. To może mieć coś na rzeczy, może to jest połączenie chaptera pierwszego z chapterem czwartym, może my wrócimy do chaptera pierwszego w kolejnej odsłonie Poppy Playtime. To miałoby sens, a te schody są bardzo, ale to bardzo strome. Tu jakieś bloczki, możemy się zatrzymać? Czemu tu się w ogóle zbugowaliśmy w teksturze? Halo? Takie strome te schody są, że zejść nie możemy? Dobra, udało mi się stanąć na tym schodku i tutaj widzicie, co tutaj jest? Ja nie wierzę własnym oczom. Przecież to jest Huggy Wuggy we własnej osobie. Matko, jak my do niego zlecieliśmy, aż tak to nie chciałem. Nasz przyjaciel i to jest w ogóle, wygląda jak w chapterze pierwszym, czyli coś tu jest na rzeczy. Może faktycznie my wrócimy w chapterze czwartym do chaptera pierwszego i może tam wejdziemy wtedy do kafeterii czy do innych pomieszczeń, które wtedy były zamknięte. To byłoby kozackie. Huggy Wuggy, czy ty trzymasz klucz? Czy ty trzymasz klucz? Może przybijemy ci piątkę. Patrzcie, jest nawet Huggy Wuggy, tylko że się ledwo co podświetla, bo nie mamy latarki, ale jest informacja o nim jak w chapterze pierwszym. Huggy Wuggy, no to piona za kolejne spotkanie. Ale co tutaj się stało? Kolejne ładowanie?
Gdzie ja wylądowałem? Dlaczego jestem w chapterze pierwszym? Co tu jest? Power? Ale nie możemy tu wejść, bo nie dostaliśmy klucza od Hagiego. Co tutaj się dzieje? Jakaś to jest wielka incepcja. Ja czuję się, jakbym śnił. Śnię na jawie i zobaczcie, to jest w ogóle połowa pomieszczenia z chaptera pierwszego. Dlaczego to tak wszystko wygląda? I co ja teraz mam zrobić najlepszego? Wylądowaliśmy w chapterze pierwszym, w chapterze trzecim, będąc na mapie z chaptera czwartego. No po prostu mi teraz mózg eksplodował, tylko że nie za bardzo ja wiem, co mam teraz zrobić, bo jestem troszeczkę zamknięty w potrzasku i trochę się obawiam, że co dalej? Co dalej się ze mną stanie tutaj? Halo, czy ja mogę stąd jakokolwiek wyjść? Może jak gdzieś dotknę, no dotknąłem Hagiego za łapkę, to może jak tego Hagiego dotknę, to przeniosę się z powrotem tam? Nie, dobra, no to może tego, który tutaj jest na opakowaniu? O, dobra, coś się ładuje. Dobra, wróciliśmy w to miejsce. To było naprawdę zwariowane. Huggy Wuggy, ja już się nie dotykam. Piątka z tobą jest bardzo, ale to bardzo ryzykowna, więc ja omijam cię szerokim łukiem. Mogę cię jedynie tutaj klapnąć po plecach albo po innej części ciała. Ale fajna. No dobra, tylko co teraz? Tutaj te drzwi są jakieś zamurowane, zatapetowane. Tu w ogóle drzwi powinny być tu niżej, a są tu wyżej. No to jest totalne rycie bani. Ja mam teraz dytąbanie, a to? Czemu ja tu przejść nie mogę? Czemu ja tu nie mogę przejść? Co tu się dzieje na tej mapie z chaptera czwartego? To ja nie mam pytań. Halo, wypuśćcie mnie! Ja nie chcę! Ja chcę iść dalej, ja chcę zobaczyć, co jest dalej. Widzowie, no totalnie nie wiedziałem, co zrobić. Nie wiedziałem, co zrobić, by przejść dalej, więc cofnąłem się do miejsca. No przybiłem drugi raz piątkę z Huggy Wuggym. Niech ma, niech będzie naszym kumplem. No bo stwierdziłem, że skoro nas tutaj przenosi, dotykając Hagiego Wuggiego, to może tak musi być. Może to jest jakiś głębszy sens. No i okazało się, że mam rację, bo naprawdę, no każdy kąt tutaj zwiedziłem i oświeciłem każdy zakamarek. Patrzcie, bo jak podchodzę blisko, to odbija się światło po prostu. No i patrzcie, co ja znalazłem. Tu był przełącznik i ten przełącznik pewnie otworzy tamtą bramę, dlatego teraz to zobaczę. Nie robiłem, nie przełączałem tego przed włączeniem nagrywania, bo chciałem zobaczyć razem z wami, czy nam się to uda. No i zobaczmy. Kliknijmy tą wajchę i dobra, słyszymy dźwięk, słyszę dźwięk, że coś się otwiera. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, widzowie. Wracamy do żywych. Au, au! No i zobaczcie, była brama i nie ma bramy, otworzyła się. Także dobrze, że to rozkminiłem, bo naprawdę to twórcy gry bardzo dobrze ukryli przed nami. Opłaca się przybijać piątki z Huggy Wuggym, pamiętajcie, jeżeli zauważycie na swojej drodze Hagiego Wuggiego, to przybijajcie z nim piony. A ja widzę tutaj bardzo dziwny korytarz, który przypomina mi troszeczkę Backroomsy, a trochę ten korytarz z chaptera trzeciego, gdzie był na samym końcu ten zły Evil Huggy Wuggy, który wychodził z telewizora. Tylko no właśnie, wygląda to totalnie inaczej. W ogóle te drzwi są jakieś dziwne, no jakby to... Mi to wygląda jak jakaś kraina z Alicji w Krainie Czarów. Po prostu to mogłoby być tutaj nagrywane, bo to jest wszystko tak dziwne. To jest jakiś labirynt, tak mi się wydaje. Nie wiem, gdzie mam iść, jakieś radio niedokończone. No nie wiem, nie wiem totalnie, co ja tu mam robić i czy ja mam tu czegoś szukać, czy tu szukam jakiejś kolejnej zagadki, tam coś się świeci, tu jest jakaś lampka. Ja nie wiem, ja naprawdę nie wiem, bo... Aha.
Co jest? Jak to się dzieje, widzowie? Dlaczego mi ta łapka przenika przez ścianę? Nie no, to są jakieś czary, naprawdę. Magia, magia. Tu magia na każdym kroku w Poppy Playtime. Jestem sobie Banzo Bunny, lecę sobie korytarzami, sobie, sobie skaczę. Nie wiem, po co skaczę. Czego tutaj szukam? Ej, co to jest za dziwne pomieszczenie? I co tam jest na jego końcu? Lampeczka? To co to jest? Co za przedmiot? I telefon? Mogę go odebrać? Halo? Halo, Oli? Oli nas już nie lubi. Oli troli, Oli troluje, Oli troluje jak nic, mówię wam. No dobra, to pany hopujemy dalej. Hop, hop, hop. Zdjęcie. Zdjęcie naukowców z fabryki Playtime. Fajnie, robi się coraz ciekawiej. Te kolorki się zmieniają. Teraz jesteśmy w zielonym. Fajnie, zielony też kolor nadziei, prawda? Miejmy nadzieję, że coś się na tej mapie wydarzy. Widzowie, stało się coś dziwnego, bo gra po raz kolejny zmieniła kolor. Jest tutaj tak bardzo jasno, aż za jasno i nie wiem, co to znaczy. To znaczy, że idę w dobrym kierunku, w stronę światła, to jest fajnie. W stronę światła, czy gdzieś tu? Co? Co jest? Idę w dobrą stronę? Czy to są Crafty Corny? Postacie z chaptera trzeciego, tylko że w dużej jakby, one są duże, normalnej wielkości. Crafty Corny stoją jak posągi wryte, jakby. Pierwszy raz to jest... Nie! Co jest? Nowe zakończenie Poppy Playtime! Łapka w górę z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie więcej takich zwariowanych odcinków.